Stara latarnia. Czy znasz bajkę o starej latarni? Nie jest ona taka bardzo zajmująca, ale raz można jej posłuchać. Była to do gruntu poczciwa, stara latarnia uliczna, która przez wiele, wiele lat spełniała swą służbę, ale teraz mieli ją usunąć. Po raz ostatni wisiała na słupie i świeciła na ulicy. Czuła się tak jak stara baletnica, która tańczy w ostatni wieczór i wie, że jutro wróci do swej izdebki na poddaszu. Latarnia bardzo się bała jutrzejszego dnia, bo wiedziała, że ukaże się po raz pierwszy w ratuszu i 36 radców magistrackich będzie oceniało, czy jest do użycia, czy nie do użycia. Wtedy to postanowią, czy wyślą ją na jakiś most, aby tam świeciła, czy też dostanie się na wieś do fabryki, może zabiorą ją wprost do odlewni żelaza i przetopią. Wszystko można przecież z niej zrobić. Najbardziej męczyło ją to, że nie wiedziała, czy zachowa wspomnienie o tym, że była uliczną latarnią. Bez względu na to, co się miało z nią stać, rozłączą ją z nocnym stróżem i z jego żoną, a uważała ich za należących do rodziny. Została latarnią wówczas, kiedy on został nocnym stróżem. Jego żona była wtedy trochę dumna i tylko wieczorem, gdy przechodziła obok latarni, patrzała na nią, zaś w dzień nigdy. Teraz, kiedy w ostatnich latach, kiedy wszyscy troje zestarzeli się, stróż, żona i latarnia, dbała również i żona o latarnię, czyściła ją i wlewała w nią olej. Małżeństwo to było bardzo uczciwe. Nie oszukali nigdy latarni, ani o jedną kroplę. Był to ostatni wieczór na ulicy. Jutro latarnia miała się udać do ratusza. Ponure myśli przechodziły jej przez głowę i można się domyślić, jak się paliła. Ale także i inne jeszcze myśli migotały w jej płomyku. Tyle widziała, tylu na świecie sprawom służyło jej światło. Możliwe, że widziała tyle, co 36 radców magistratu razem, ale nie powiedziała tego, bo była starą, przyzwoitą latarnią, która nie pragnęła nikogo obrazić, a już najmniej swoją zwierzchnią władzę. Przypomniało jej się wiele rzeczy, podczas tego jaśniej migotał jej płomień. Było to tak, jakby miała poczucie, o mnie będą także pamiętali. Przypomniał mi się młody człowiek, było to wiele lat temu. Miał w ręku list na różowym papierze o złoconych brzegach. List pisany był delikatną kobiecą ręką. Młodzieniec przeczytał go dwa razy, ucałował i spojrzał na mnie oczami, które mówiły: jestem najszczęśliwszym z ludzi. Tylko on i ja wiedzieliśmy, co było napisane w tym pierwszym liście od ukochanej.
Pamiętam jeszcze dwoje innych oczu. To dziwne, jak myśli mogą się udzielać. Tutaj przeciągał ulicą wspaniały orszak pogrzebowy. Na wytwornym karawanie leżała w trumnie młoda, piękna kobieta. Było tyle kwiatów i wieńców, pochodnie świeciły tak jasno, że obok nich zupełnie przygasłam. Cały chodnik był pełen ludzi idących za pogrzebem. Ale kiedy pochodnie znikły mi z oczu i obejrzałam się, ktoś stał tu jeszcze oparty o mnie i płakał. Nigdy nie zapomnę tych oczu pełnych bólu, które na mnie patrzały. Wiele myśli płonęło w starej latarni, która dziś po raz ostatni się paliła. Wartownik, zwolniony ze swego obowiązku, wie przynajmniej, kto będzie jego następcą i może mu powiedzieć parę słów. Ale latarnia nie znała swego następcy, a mogłaby mu przecież udzielić nieco wskazówek, jak się zachowywać w czasie deszczu i w czasie mgły. Mogłaby mu objaśnić, jak daleko padają na chodnik promienie księżyca i z której strony wieje wiatr. W rynsztoku widziała trzy istoty, które przedstawiły się latarni jako jej następcy. Jedna z nich to była głowa śledzia. Błyszczała w ciemnościach. Myślała więc, że gdyby tylko dostała się na latarniany słup, zaoszczędzono by na oleju. Drugie to kawałek próchna. Świecił on o wiele mocniej niż głowa tego dorsza, jak sam powiedział. Był zresztą ostatnią resztką drzewa, które niegdyś stanowiło ozdobę lasu. Trzecim był świętojański robaczek. Skąd się tam wziął tego latarnia, nie mogła pojąć, ale był i świecił. Chociaż próchno i głowa śledzia przysięgały, że świeci tylko chwilami i dlatego nie może być brany pod uwagę. Stara latarnia oświadczyła, że żadne z nich nie świeci dość silnie, aby być uliczną latarnią. Ale żadne z nich w to nie wierzyło. A kiedy się dowiedzieli, że nie sama latarnia będzie wybierała swego następcę, powiedzieli, że to bardzo pocieszające. Latarnia bowiem jest stanowczo zbyt zniszczonym gratem, aby dokonać takiego wyboru. W tej samej chwili z rogu ulicy powiał wiatr. Zaświszczał przez otwory starej latarni i powiedział do niej: Cóż to ja słyszę? Jutro musisz odejść? Czy to ostatni wieczór, kiedy cię widzę? Muszę ci dać podarunek. Dmuchnę teraz do wnętrza twej czaszki, tak że nie będziesz potrzebowała sobie sama przypominać teraz wszystkiego, co widziałaś i o czym słyszałaś. Wystarczy, że coś w twojej obecności przeczytają lub opowiedzą, a już będziesz miała taki jasny umysł, że wszystko to ujrzysz przed sobą. Tak, to niezwykle cenny dar, powiedziała stara latarnia. Bardzo dziękuję. Oby tylko mnie nie przetopili.
To nie może być, powiedział wiatr. Oto wdmuchuję ci pamięć. Jeśli dostaniesz więcej podarunków w tym rodzaju, będziesz miała wcale przyjemną starość. Oby mnie tylko nie przetopili, powtórzyła latarnia. A może i na ten wypadek mógłbyś zapewnić mi pamięć? Bądź rozsądna, stara latarnio, powiedział wiatr i zadął. W tej chwili wyjrzał księżyc. Co pan podaruje latarni? Spytał wiatr. Nic jej nie dam, powiedział księżyc. Ubywa mnie teraz z każdym wieczorem, a latarnie nigdy mi nie świeciły. To ja świeciłem latarniom. To mówiąc, księżyc schował się znowu za chmury, bo nie chciał, aby go dłużej męczyli. Nagle spadła na ziemię kropla, akurat na cylinder latarni. Ale kropla powiedziała, że pochodzi z szarych chmur i że jest także podarunkiem, i to może najlepszym. Przeniknę w ciebie tak, że jeżeli sobie tego życzysz, w ciągu jednej nocy staniesz się rdzą, rozpadniesz się i zamienisz w pył. Ale latarni nie podobał się ten podarunek i wiatrowi także się nie podobał. Kto da coś lepszego? Kto da coś lepszego? Dmuchał najgłośniej, jak potrafił. Nagle spadła świetlista gwiazda, która zabłysła długą, jasną smugą. Co to jest? Zawołała głowa śledzia. Czy to gwiazda spadła? Myślę, że nawet wpadła do latarni. No, jeżeli tak wysoko postawione osoby ubiegają się o ten urząd, to możemy iść spać. I tak też zrobiła. Jej towarzysze poszli za nią, a stara latarnia zaświeciła nagle niezwykle silnym blaskiem. To był cudowny podarunek, powiedziała. Jasne gwiazdy, z których tak się zawsze cieszyłam, które tak cudownie błyszczały, jak ja nigdy nie potrafiłam, mimo że dążyłam do tego ze wszystkich sił, zwróciły uwagę na mnie, biedną, starą latarnię, posłały mi podarunek, który ma tę właściwość, że wszystko, co sama pamiętam i widzę wyraźnie, widoczne będzie także dla tych, których kocham. A to jest dopiero prawdziwą przyjemnością, bo skoro nie można podzielić radości z innymi, doznaje się tylko jej połowy. To bardzo szlachetnie pomyślane, powiedział wiatr. Ale wiedz, że do tego potrzebne są woskowe świece. O ile nie zapalą w tobie woskowej świecy, nikt nie będzie mógł zobaczyć tego, co ty widzisz. O tym nie pomyślały gwiazdy. One myślą, że wszystko, co błyszczy, ma w sobie przynajmniej jedną woskową świecę. Jestem już zmęczony, dodał wiatr. Położę się. I ucichł.
Następnego dnia... Następny dzień moglibyśmy przeskoczyć. Następnego wieczoru latarnia leżała w fotelu. Ale gdzie? U starego stróża. Uprosił on 36 radców magistrackich, aby za swą długą i wierną służbę mógł dostać starą latarnię. Wyśmieli go, kiedy o to poprosił, ale dali mu ją. I oto leżała teraz w fotelu koło ciepłego pieca i wydawała się jakby większa, wypełniała sobą cały fotel. A starzy siedzieli przy wieczerzy i rzucali życzliwe spojrzenia na latarnię, której chętnie użyczyliby miejsca przy stole. Mieszkali wprawdzie w suterenie, 2 łokcie pod ziemią. Aby wejść do izby, trzeba było przejść przez wybrukowaną sień. Ale było tam ciepło, gdyż szpary w drzwiach zabito listwami. Było czysto i miło. Nad łóżkiem i nad okienkami wisiały firanki, a na oknach stały najdziwniejsze doniczki z kwiatami. Marynarz Chrystian przywiózł je ze wschodnich i zachodnich Indii. Były to 2 słonie z grubej gliny, a zamiast grzbietów z ziemi, którą były wypchane, wyrastał z jednej doniczki najpiękniejszy szczypiorek. Był to warzywny ogród staruszków. W drugiej rósł wielki krzak geranium. To był ich ogródek kwiatowy. Na ścianie wisiał duży, kolorowy obraz. Kongres w Wiedniu. Byli zebrani na nim wszyscy królowie i cesarze. Zegar ścienny z wyspy Bornholm o ciężkich wagach chodził tik, tak i zawsze się śpieszył, ale staruszkowie uważali, że to lepiej, niż gdyby się spóźniał. Jedli kolację, a stara latarnia, jak to już było powiedziane, leżała w fotelu tuż obok ciepłego pieca. Wydawało się latarni, że cały świat kręci się przed nią. Ale gdy stary stróż spojrzał na nią i mówił o tym, co razem przeżyli na deszczu, wśród mgły, w czasie krótkich, jasnych letnich nocy i w zimie, kiedy śnieg sypał, a suterena nęciła najrozkoszniej, wtedy latarnia czuła się znów dobrze. Widziała teraz wszystko tak wyraźnie, jakby to wszystko jeszcze istniało. To przecież wiatr napełnił ją taką wielką jasnością. Staruszkowie byli bardzo pracowici i pilni, nie marnowali ani jednej chwili. W niedzielę po południu wyjmowali zawsze jakąś książkę, najchętniej opisy podróży, i staruszek czytał głośno o Afryce, o wielkich lasach i słoniach, które tam dziko biegają. A staruszka słuchała z przejęciem i patrzała ukradkiem na słonie z gliny, które służyły za doniczki.
Mogę to sobie prawie wyobrazić, mówiła. A latarnia marzyła o tym, aby zapalono w niej woskową świecę. Wtedy mogliby widzieć najdokładniej, aż do najdrobniejszych szczegółów to, co ona widziała. Wysokie drzewa, grube splecione gałęzie, nagich czarnych ludzi na koniach i gromady słoni, które swymi szerokimi nogami tratują trzciny i krzaki. Na cóż mogą się przydać moje zdolności, kiedy nie mam woskowej świecy? Wzdychała latarnia. Napełniają mnie jedynie olejem i łojem, a to nie wystarcza. Pewnego dnia zjawiło się w suterenie mnóstwo ogarków świec woskowych różnej wielkości. Największe kawałki spalono, najmniejsze zużyła staruszka do woskowania nici do szycia. Więc oto były woskowe świece, ale nikomu nie przyszło na myśl, aby wstawić choć mały ogarek do latarni. Tkwię tu ze wszystkimi mymi niezwykłymi zdolnościami, powiedziała latarnia. Mam w sobie wszystko, ale nie mogę im nic z tego udzielić. Nie wiedzą o tym, że mogę białe ściany okryć najpiękniejszymi dywanami, gęstymi lasami, wszystkim, czego tylko zapragnę. Nie wiedzą o tym. Latarnia stała w kącie ładnie wyczyszczona i wszystkim wpadała w oczy. Ludzie mówili wprawdzie, że jest to stary grat, ale staruszkowie nic sobie z tego nie robili, bo kochali latarnię. Pewnego dnia były to urodziny starego stróża. Staruszka podeszła do latarni, uśmiechnęła się lekko i powiedziała: Zrobię iluminację na jego cześć. A w latarni zatrzeszczała blacha. Teraz zapalą świecę, pomyślała. Ale staruszka nie wsadziła woskowej świeczki, tylko wlała do lampy oleju. Paliła się przez cały wieczór, ale wiedziała teraz, że podarunek, który jej dały gwiazdy, zostanie dla niej w tym życiu niewyzyskanym skarbem. Wtedy przyśniło się jej, a kiedy się posiada takie właściwości, można także i śnić, że staruszkowie umarli i że ona sama dostała się do odlewni żelaza i że została stopiona. Odczuwała taki sam niepokój jak wtedy, kiedy się miała dostać do ratusza i kiedy ją mieli oglądać burmistrz i 36 radnych. Ale chociaż posiadała dar, o ile tylko zapragnie, przemienienia się w rdzę i proch. Nie skorzystała z tego. Dostała się do pieca i przetopiono ją na żelazny świecznik, który komuś był potrzebny do wstawiania woskowej świecy.
Otrzymała postać anioła trzymającego wielki bukiet, a w środku bukietu wstawiono woskową świecę. Świecznik postawiono na zielonym biurku. Pokój był taki przytulny, stało tam tyle książek, wisiały piękne obrazy. Było to u poety i wszystko, co myślał lub o czym pisał, zjawiało się wokół niego. Pokój przemieniał się w gęste lasy, w słoneczne łąki, po których spacerowały bociany i pokład okrętu na wzburzonym morzu. Ileż to ja potrafię, powiedziała stara latarnia, obudziwszy się. Tęsknię niemal za tym, aby mnie przetopiono. Ale nie, to się nie może stać, dopóki żyją staruszkowie. Oni mnie kochają, kochają mnie dla mnie samej, jakbym była ich dzieckiem. Oczyścili mnie i wlali we mnie olej. Jestem równie dobra jak ten kongres, który jest czymś tak wytwornym. I od tej pory była już spokojna, a zasłużyła sobie na to stara, poczciwa, uliczna latarnia.